Myślę, że było <laughs> wiele elementów, które zaważyły na wyniku dzisiejszego spotkania. Zaczynając na pewno od zagrywki, gry, blok obrona, rozwiązywanie trudnych sytuacji. Trzeba pogratulować drużynie z Lubina, bo wykazali się bardzo zorganizowaną grą i w tym systemie blok obrona naprawdę często nas wyłapywali i potrafili skutecznie skontrować.
Bardzo boli, tak jak powiedziałem, to i Lwów, i Cuprum Lubin z całym szacunkiem, odpowiedzialnością, to na pewno zespoły w naszym zasięgu, gdzie powinniśmy punktować, nie mówię, że wygrywać za 3 punkty, ale na pewno punktować. W dwóch meczach z tymi rywalami mamy 0 i tylko możemy uderzyć się mocno w pierś i przyznać, że zagraliśmy dwa słabe mecze.
Daliśmy bardzo dużo, daliśmy tyle, na ile było nas stać dzisiejszego dnia. Niestety to było za mało, żeby zdobyć nawet punkt, czy wygrać spotkanie.
Tak, zdajemy sobie z tego sprawę, że czym dalej w las, to ta poprzeczka będzie coraz wyżej zawieszona i aby myśleć o punktach, to musimy naprawdę grać o klasę lepiej, aniżeli to robimy w dwóch ostatnich meczach.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.